Święty Mikołaj przybywa do miasta, tak śpiewał Andrea Bocelli. No i taki Mikołaj przybył do naszego studia. Witam cię, Helen, bardzo serdecznie. Przepraszam, witam cię, Mikołaju, bardzo serdecznie.
Ho, ho, ho.
<laughs>
<laughs> Witam, witam serdecznie.
Szkoda, że państwo nie widzieli mojej miny w chwili, gdy Helen wkroczyła do studia, bo no trzeba o tym opowiedzieć, że Helen ma na... Przepraszam, Mikołaj, wiadomo, tradycyjnie ma na głowie czerwoną czapę, ma czerwony kubraczek, a może taką koszulkę raczej.
Koszulka Team of T-shirt.
<laughs> Taki t-shirt. Team Winch, aha, dobrze. Natomiast co jeszcze? No i oczywiście broda, broda, długa, biała broda. Naprawdę, Mikołaju, świetnie.
Bo usteczka i nos muszą być przykryte.
O to chodzi, to taka maseczka, widzisz.
No, oddycham w brodę, za ust nie widać w ogóle, także nic nie będę mogła zjeść, tylko muszę odsuwać tą brodę. No.
<laughs> Nie, naprawdę dużą radość mi sprawiłaś tym, bo oczywiście uśmiechnęłam się do ucha do ucha, <laughs> to jest cenne.
I przyszła jak prawdziwy Mikołaj, nie z pustymi rękami.
Aha. A masz jakiś tutaj woreczek? A faktycznie.
Tak, wszystkich osób, które spotykałam przy wejściu w radio, częstowałam.
Mhm. Co ty tam masz?
Czekajcie, czekajcie.
Co ty tam masz? Poczekaj, bo to tam ja zaraz sprawdzę, to ty tam masz w tym woreczku. Uwaga, uwaga, losuję. Losowanie, cóż, wylosowałam, tofika wylosowałam i jakiś drugiego cukiereczka.
Tak.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Proszę bardzo, tak.
Ty wiesz, że ja lubię słodkości.
Wiem, no w sumie wiecie, na święta to każdy chce odczuć siebie jeszcze tak dzieckiem, wiesz, a dzieci dostają najbardziej zabawki, słodycze, jakieś prezenciki i prezencik też dostałaś.
Mhm. To prawda. Dziękuję ślicznie, bardzo mi miło. Helen, czy mogłabyś tę maseczkę na chwilkę białą, brodatą z twarzy?
Tak, bo uszy mi odpadają.
To raz, że uszy, ale dwa, że lepiej po prostu cię będzie słychać.
No, to prawda, to prawda.
A dzisiaj, no bardzo myślę ciekawy temat. No i sama się zastanawiam, czego się po tym temacie spodziewać, czy mam się bać, czy nie. <laughs> Dlatego, że będziemy mówić między innymi o tradycjach, wartościach, jakie obcokrajowcy, jakie osoby między innymi przyjeżdżające z Ukrainy dostrzegają w nas, w Polakach, w tym, co dzieje się i doceniają, czyli jednak nie muszę się bać.
I doceniają. Doceniają i dostrzegają to, czego tak naprawdę rzadko kiedy się spotkasz w innych państwach.
Aha.
Nie mówię teraz tylko o Ukrainie, a w ogóle tak jak podróżujesz po innych państwach dużo.
Jasne. Zwłaszcza oczywiście mówimy dzisiaj o tych zwyczajach wigilijnych i bożonarodzeniowych. No to właśnie zacznijmy od tych twoich przede wszystkim doświadczeń.
Tak jest, tak jest.
Przyjechałaś do Polski, spotkałaś się pewnie właśnie z pierwszą wigilią taką polską, z Bożym Narodzeniem i co cię dotknęło?
Osobiście, właśnie ostatnio mi też tak często zadają to pytanie. Myślę, że po prostu ludzie w Przed wyjściem do Wigilii pytają, jakie właśnie tradycje najbardziej doceniam, co najbardziej lubię, jakie potrawy, jaki dzień świąt.
Aha.
Ale nie mogę na to odpowiedzieć, bo osobiście ja jeszcze jestem w trakcie poznawania tej tradycji.
Rozumiem.
No, za 5 lat, za 6, prawie 7, nie trafiłam na żadną taką prawdziwą od A do Z Wigilię polską, ale załapałam się na jeden wieczór przedświąteczny, 23, także barszcz domowy z krokietami spróbowałam i to dla mnie zrobiło ogromne wrażenie. A tak właśnie, jeśli chodzi o tradycję, to raczej doceniam tak z Instagrama znajomych, opowieści znajomych, jakieś takie.
Aha. Czyli zebrałaś po prostu te opowieści, rozumiem.
Tak, ale właśnie też jak przygotowywałam ten temat, to zapytałam też o swoich znajomych obcokrajowców, po prostu co oni zobaczyli też, gdzieś tam doczytałam na internecie, po prostu jakieś takie tradycje, którym uczą ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają, bo naprawdę, no po pierwsze Polacy to są bardzo gościnni ludzie i pamiętam to przysłowie gość w dom, Bóg w dom i to naprawdę tak jest, a w szczególności w święta tak macie, że osoba nie może być sama, po prostu to jest niemożliwe i do tego tak też macie, do tego macie ogromne dobre serce i wiem, że dużo osób, które przyjeżdżają tutaj same, bez rodziny, dostają przed świętami naprawdę dużo zaproszeń i jeden powód, żeby odmówić, to jak tą osobę zaprosili gdzieś indziej wcześniej, nie?
Mhm. Bóg w dom. Mhm. Aha.
Że nie ma takiego, że a tam sobie chcę pobyć w domu.
<laughs> Nie można odmówić, nie, nie.
Nie można, nie, to nie wolno, nie ma takiej opcji. I to jest takie naprawdę mega fajne. I to też buduje takie wrażenie bardzo otwartej nacji.
Mhm.
I po prostu tak to jest fantastycznie. Kilka razy byłam na Wigilii dla samotnych, którą organizowało miasto. Niestety ten rok jest wyjątkowy, on jest inny absolutnie, ale to nie oznacza, że te tradycje zniknęli albo o nich zapomnieli.
No tak, to prawda.
Także i pamiętam ten moment, kiedy po prostu wszyscy te chodzą, dzielą się tymi opłatkami. To dla mnie było też takie odkrycie, bo ja wtedy słyszałam mniej więcej, że coś takiego istnieje, ale nigdy nie przeżywałam. Kiedy podchodzą do ciebie osoby, których nie znasz, składają szczerze do ciebie życzenia.
Mhm. Tak, i łamiesz się opłatkiem, tak.
Tak, tak. A jak kogoś znasz, to jeszcze przytulisz, dostaniesz buziaka, <laughs> dużo radości, szczęścia, pomyślności.
Mhm.
<laughs> Tak, tak.
Pomyślności, trudne słówko. <laughs>
No, także naprawdę w tym sensie jest mega fajny klimatycznie.
Nie możemy się nagadać i państwo pewnie podsłuchują to, co się dzieje także poza anteną.
Chyba muszę przychodzić o 3 godziny wcześniej, żeby nagadywaliśmy się wcześniej.
Musisz, naprawdę.
<laughs>
<laughs> No tak, bo ja lubię mówić, Helen lubi mówić, no i tak to jest.
No, jeszcze tyle historii powstaje, jakieś opowieści, nie widzimy się przez cały tydzień.
To prawda. <laughs> Coś w tym jest.
No jeju.
A dzisiaj przypominamy, że rozmawiamy o tradycjach, tradycjach, które dostrzegają obcokrajowcy, ci, którzy przyjeżdżają, obserwują nas z boku i doceniają to, czym żyjemy, zwłaszcza w święta. Mówiłaś mi przed momentem o dzieleniu się opłatkiem między innymi, natomiast to nie jest wszystko, to nie jest tylko to, co was dotyka.
Tak. To jest dopiero początek.
I to tak jest właśnie, takie to zwracałaś uwagę na to spotkanie z drugim człowiekiem, na to, żeby no nie być w domu samemu. Wiadomo, znowu te święta będą zupełnie inne, ale...
Tak jest. Nawiązując do tego, co mówiłam wcześniej, że nawet przy stole zostawiać miejsce dla gościa, to jest takie mega fajne i teoretycznie, nie wiem, czy ktoś tak próbował, czy nie, że jeśli ktoś przyjdzie w Wigilię, nagle zapuka w drzwi, no to jego już nie wypuszczą.
Oj tak. <laughs> Oby tak było.
Musi być nakarmiony, ogrzany, zadowolony, no to...
No, znaczy powiem ci szczerze, że tutaj taki kamyczek do naszego ogródka, to znaczy zastanawiam się, czy faktycznie to jest tak, żebyśmy z taką ogromną radością kogoś wpuścili do tego domu.
No jak ja znajomy oczywiście.
Ale mam nadzieję, że tak by było. Ja się z taką sytuacją jeszcze nie spotkałam, natomiast <laughs> przyjeżdżaj, naprawdę.
To muszę do ciebie przyjechać po prostu. <laughs>
To, proszę bardzo, jak najbardziej.
Tak, ale powiem gościom, słuchaczom naszego radia, że nie wiem, gdzie mieszka Agnieszka, tylko jedno miasto i tyle.
Ale ja ci powiem doskonale, naprawdę tam trafisz, wiesz?
<laughs> Dobrze.
No, łatwo do mnie trafić, więc przyjeżdżaj.
A to trzeba przed gwiazdeczką czy po gwiazdeczki wpadać?
Jak chcesz, wpadaj kiedy chcesz. <laughs>
<laughs> Dobrze, dobrze. Ale myślę, że tak jest, że nawet jak i nie tylko w Wigilię do ciebie zapukam do drzwi, a będziesz w domu, to na pewno kawkę dostanę i dobre towarzystwo i przyjemną rozmowę.
Ach, koniecznie, no, kawka na pewno. To mogę ci obiecać. Dobrze, ale wracając do naszego tematu.
<laughs> Wracając.
Miejsce dla gościa przy stole, czyli tego nie ma u was, tak? Nie, nie ma takiej tradycji?
Nie, tego nie ma. Tego nie ma, że też tak jest bardziej rodzinne, ale na przykład Wigilia u nas to jest taki po prostu jest święty wieczór, święty wieczór i na drugi dzień tak spotykamy się ze znajomymi, tak jest tak samo, ale na przykład tu to, że tak mamy 3 dni świąt faktycznie, tak od 24 do 26, to mi się wydaje, że właśnie 24 to dla rodzin to jest najważniejsze, bo tak jak mówiłaś, że po dłuższym czasie ludzie się spotykają, starają się po prostu w bądź jaki sposób trafić na to 24 i załapać się na to pierwszą wspólną kolację z rodziną.
Mhm, wieczór, tak. Mhm, mhm. To prawda i wiele osób przyjeżdża, na przykład pracujących w Wielkiej Brytanii czy w Niemczech, w Holandii właśnie szczególnie na święta.
Tak.
Wiemy, że w tym roku może być to mocno utrudnione. Niektóre osoby gdzieś stoją na granicach.
Ale i tak się starają. Nawet to można zauważyć po Opolu, że tak od tygodnia już normalnie cały dzień są korki.
Tak, to prawda, to prawda.
Czuję, jakbyś w megapolisie mieszkaliśmy. <laughs> Nieważne o której, nieważne gdzie, jak wyjedziesz, zawsze będziesz stał w korku.
Mhm. A dzisiaj jechałam, chociaż nie, dzisiaj rano tych korków, jak jechałam do pracy, nie było.
Bo już wszyscy przyjechali.
To prawda, ale były, zgadza się, ale autobusy z zagranicy zjeżdżały.
Zakupy zrobione.
To mówię, o pierwszy, drugi, trzeci.
A,
Mówię, coś tak, tak, tak.
bardzo fajnie. No widać, że naprawdę więcej ludzi przyjeżdżają, starają się, nieważne ile kilometrów, ale muszą po prostu w te święta być z rodziną.
Aha.
Też na przykład kilka znajomych mam Polaków za granicą, którzy mieszkają, nie mieli możliwości przyjechać, to ściągnęli całą rodzinę do siebie.
Mhm.
Też jest taka opcja, jak na przykład jak babcia.
A widzisz. Czyli ta potrzeba bycia razem. Mhm.
Tak, że nie możesz, po prostu to jest takie chyba już genetycznie, że nie możesz być sam i musisz być chociażby coś takiego bliskiego w domu.
Coś w tym jest.
To prawda.
No, dlatego na przykład my się umawiamy dzisiaj przez którąś z platform internetowych, żeby się umówić, żeby być razem, no bo wiadomo, że tej możliwości takiej bezpośredniej nie będzie. Za chwilę, Helen, do rozmowy wrócimy.
Dobrze.
Postawmy kropkę, dobrze? Tyle wiem, tyle do powiedzenia.
No dobrze.
Za 17 11. Ja czuję posmak w tej chwili w ustach kawioru. <laughs> No przyznam się Państwu szczerze, że dostałam taki słoiczek. Bardzo dobre. To jest wasz przysmak świąteczny, kawior.
Tak, to jest taki naprawdę przysmak na bogato, powiem, że bo tak na co dzień ikra jest strasznie droga.
Mhm.
Jest mega korzystna, bo ma najwięcej chyba omega-3 zawiera w tym.
Mhm.
I jak już spróbowała, Agnieszka to też spróbowała, troszkę zmusiła ją spróbować po raz pierwszy, chciałam zobaczyć ją reakcję, że jak trafia ta ikra, bo ona jest duża, takie te kulki są, nie wiem, może z 4 milimetry, tak w cale.
Mhm.
I jak trafia do buzi, to pęka. I to tak fajnie.
Pęka. Mhm.
A jak jest jeszcze na świeżym chlebku z masełkiem, to jest dobre. I takie malutkie kanapeczki są bardzo dobre do wódeczki, do stołu, do przekąsek, po prostu Boże, jakie odsłonie.
Mm. <laughs>
No, a naprawdę taki, tutaj w Opolu akurat nie ma gdzie tak kupić normalnie.
No ale... Aha.
Może gdzieś tam w sklepach trzeba poszukać, ale mi przywieźli z nadmorza polskiego.
O proszę. Właśnie ten smak rybny w ustach czuję i tej ryby w Wigilię nie może zabraknąć. A to chyba takie dziwne dla was.
Tak, i to jest też jedna z rzeczy, które właśnie doceniają. No właśnie tak na początku to jest trochę dziwne, że święta bez mięsa, a jeszcze tak czytałam też, że czasami bez alkoholu, najczęściej jest bezalkoholowy taki wigiliowy wieczór, ale to, że tyle jest różnych ryb i nie ma mięsa, to tak w pierwszy dzień no tak trochę, trochę dziwne.
Mhm.
Ale wiem, że to się wiąże z tym postem, nie? Taki, który się kończy akurat.
Tak, post, tak. Mhm.
I to po prostu ryby, uszka z grzybami albo kapustą, tam <clears throat> karp po polsku, po wigilijnej albo po żydowsku chyba.
Bardzo różnie się, po żydowsku, tak. Przeróżnie się robi tego karpia.
Śledź ze śmietaną to jest coś wow, dziwnego. <laughs> Nie lubię, u nas tak nie jedzą śledzie.
Dziwne, nie lubisz? Aha.
Śledzie z sałatki mogą być albo osobno w oleju i z cebulką.
Aha. Ale z cebulką, ze śmietaną nie przepada. Naprawdę?
Nie.
Niemożliwe. Nie, to wiesz co, to ty mnie uczysz jeść kawior, dobrze?
Muszę spróbować. Widzisz, następnego programu poproszę twoje specjały ugościć.
A ja ciebie śledź z cebulką.
<laughs>
<laughs> Dobrze, nie. Ale na przykład, albo też ostatnio jadłam, ale to zostałam poczęstowana takim śledziem z rodzynkami. Jakie to było pyszne, coś niesamowitego, bo z jednej strony słony smak, a z drugiej strony ten słodki smak.
Jeju. Ciekawe to jest.
Mhm. I to było ciekawe, tak jak...
A jest jeszcze taka śledź, taka atlantycka.
Aha. Atlantycki.
Ojeju, ona jest taka dobra, taka tłusta. No jak zawsze, słuchajcie, powoli nasz program zmienia się na kulinarny.
Ale co, o czymkolwiek, czy Państwo już to zauważyli? O czymkolwiek nie rozmawiamy, kończy się zawsze na jedzeniu.
O czymkolwiek zaczynamy? Tak.
No cóż, to dobrze, jeśli chodzi...
Tak jest. Ostatnio mój nauczyciel z angielskiego zapytał, co mam dobrego ze słodyczy. Ja mówię, no salo.
Salo, ale a propos słodyczy...
<laughs> Salo w czekoladzie.
Nie, co ty gadasz? Sało w czekoladzie jest coś takiego?
Taki jest deser. Tak, taki jest deser na Ukrainie.
Czyli taka słonina? W czekoladzie?
Słonina w czekoladzie. Tak. No takie tak bardzo, tak, nie bardzo tak.
Wiesz co, Helen, mamy... <laughs> Ja mam propozycję. My zrobimy oprócz tych naszych spotkań czwartkowych taki cykl, dobrze? Kulinarny. Ja myślę, że trzeba zaproponować prezesowi taki cykl.
Tak.
Jeśli nas słucha w tej chwili, to my chętnie taki cykl przygotujemy.
I żeby jeszcze po prostu.
Kulinarny.
Tak. Oczywiście z degustacją. No bo mówienie to jest jedno, a nagrać właśnie reakcje na takie różne ciekawe, nowe.
Ach!
I tutaj będą śledzie ze śmietaną, słonina w czekoladzie, jakieś.
Smaki. Aha. A jadłaś makówki? Nie jadłaś makówek?
Nie jeszcze.
Na Śląsku?
Słuchaj, Agnieszka, nie wiem, ja się przygotowałam, zobacz.
Nie jadłaś makówek?
Słodyczy, ikrę dostałaś, a gdzie moje?
Poczekaj, poczekaj, jak przetrwają, chociaż wątpię, to dostaniesz za tydzień. Ale to trzeba będzie świeże zrobić, dlatego że makówki, to tylko króciutko ci powiem, to jest mak z bakaliami, a pomiędzy to są zwykle suchary, takie nasączone w mleku. No pyszna sprawa.
No, chyba czuję, że jak będę właśnie w drugi dzień świąt, muszę do ciebie tak skoczyć.
4 minuty mijają, zaraz realizator nas zje.
<laughs>
Zapraszam, to czyli dzisiaj przyjeżdża, jeśli nie to jutro, jeśli nie to pojutrze, jeśli nie to między świętami. Helen, bardzo ci dziękuję za rozmowę. Chciałaś jeszcze coś powiedzieć?
Jeszcze ostatnio tylko, co zauważyłam, to że w święta, w ogóle Polacy są bardzo pomocnym narodem, ale w święta to naprawdę to, ile różnych jest akcji charytatywnych.
Mhm. Oj tak, to prawda.
Oczywiście w tym roku jest troszeczkę mniej, to nie ma
Mhm. Też jest sporo, naprawdę.
orkiestr, ale tak, wszędzie są jakieś koszyczki, nawet w przedszkolu koszyczki dla piesków, w sklepach koszyczki też tam dla zwierząt, dla ludzi.
Mhm.
Można wejść na stronę i zrobić prezent dla dzieci, to właśnie paczki pomocy, no po prostu to jest fajne. I też czytałam statystycznie, że chyba 51% w święta o 51% więcej Polacy pomagają aniż na co dzień. Na co dzień też dużo, ale właśnie to takie jest fajne, że w święta dzielimy się dobrem.
Mhm, mhm, mhm. To prawda, to prawda. Bardzo dziękuję ci za wizytę w studiu. Jeszcze nie dziękuję ci za ten rok współpracy, bo to dopiero za rok, za tydzień będziemy o tym rozmawiać.
Dziękuję. Tak. Za tydzień pijemy szampana i gadamy o fajnych wspomnieniach i momentach z tego roku.
<laughs> Oj tak, oj tak. O fajnych momentach z tego roku, tak jak powiedziałaś, o dobrych momentach z tego roku.
Oczywiście. Tylko takie.
I będziemy życzyć wszystkiego dobrego. Tobie życzę wszystkiego dobrego na święta. Przyjeżdżaj, jak najbardziej spróbować makówek do nas, dobrze?
Bardzo chętnie. <laughs> Dobrze, dziękuję bardzo.
<laughs> Jesteśmy umówione.
Ho, ho, ho.
Bardzo ci dziękuję.
<laughs>
Dobry moment.